Nalewamy w butlę wodę mineralną. Już mamy zatankowany cały bagażnik.
Mamy zimę. Jedziemy sobie z Burgas do Nesebaru, ale nie jedziemy przy wybrzeżu, tylko drogą wewnętrzną.
Wracamy.
I na tej wewnętrznej właśnie tutaj przejeżdżałem przez góry i jest tyle śniegu. Przy wybrzeżu nie ma śniegu w ogóle, a tutaj na wzniesieniu wewnątrz kraju już jest zima. Bułgarska wieś. Wszędzie mamy hopki w miasteczkach. W Burgas nie widziałem hopków. A nie, też są hopki. Także tutaj widzimy, zjeżdżamy z gór i tutaj za tym białym paskiem już jest taki zieleń, pasek zieleni, budynków nieośnieżony. Z prawej strony to dobrze widać. O, z prawej strony dobrze widać. To tylko tutaj na wyżynach, na tych górkach jest śnieg, a przy nabrzeżu, przy Słonecznym Brzegu, Nesebarze, Burgas nie ma śniegu. Zjechaliśmy z gór i zrobiło się czysto, bez śniegu.
Dojeżdżamy do Rawdy.